A prosto z Barwic przyjechaliśmy dzisiaj do Kalisza Pomorskiego. Jest to jedno z najstarszych miast naszego regionu. Jego historia sięga już VIII wieku, a prawa miejskie nabył na samym początku wieku XIV, kiedy znajdował się w granicach Brandenburgii. Wcześniej te ziemie były podległe książętom wielkopolskim, ale późniejsze jeszcze wojny między Rzeczpospolitą, Brandenburgią, Zakonem Krzyżackim doprowadziły do tego, że nawet przez pewien moment Kalisz Pomorski był podległy koronie czeskiej. A teraz znajdujemy się koło kościoła pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Polski. Kościół pochodzi z końcówki XVIII wieku i znajduje się w samym centrum Kalisza Pomorskiego. A my za chwilkę udamy się na jedną z miejskich plaż. Kalisz położony jest nad czterema aż jeziorami, a więc bardzo duże atuty przyrodnicze. Jesteśmy nad jednym z jezior, nad którym jest też miejska plaża w Kaliszu Pomorskim. To, że w tym mieście są aż cztery jeziora, spowodowało, że w czasach przed II wojną światową Kalisz Pomorski był bardzo modnym kurortem, do którego przyjeżdżali Niemcy z Berlina wypoczywać. Tutaj mamy bardzo fajnie zagospodarowany teren, trochę parku, plac zabaw, rzeczka, plaża. Zresztą zobaczcie sami. Podczas wędrówki przez historię Kalisza Pomorskiego dotarliśmy do pałacu. Obecnie znajduje się w nim Pałac Ślubów i Urząd Stanu Cywilnego. Jedni mówią, że jest to Pałac Wedlów, inni mówią, że jest to błędne określenie. Nie mi to rozstrzygać. Dla miasta tragiczny był 1771 rok, kiedy doszło do ogromnego pożaru, w wyniku którego ucierpiał również ten pałac. Jak widzicie, został odbudowany, choć był plan, żeby odbudować go jako jednokondygnacyjny, to stoi w wersji zbliżonej do swojego pierwotnego wyglądu. Bardzo blisko pałacu znajduje się też urząd gminy, a przy nim maskotka Ogórek Beczuś.
I dotarliśmy do ostatniego miejsca. Jest to pomnik poświęcony mieszkańcom, którzy budowali polskość tej ziemi. Tak jak Koszalin, Kalisz Pomorski spotkała tragedia, kiedy Sowieci wkroczyli do tego miasta, zburzyli całe centrum w 1945 roku. Później doszło oczywiście do wysiedlenia ludności niemieckiej. W to miejsce pojawiła się zupełnie nowa ludność polska, która budowała już polską historię Kalisza Pomorskiego, która trwa blisko 80 lat. Kalisz Pomorski jest świetnym miastem, naprawdę wiele ciekawych miejsc, tak jak zresztą sami przed chwilą mogliście zobaczyć, ale ma jeszcze jeden atut. Leży bardzo blisko Drawieńskiego Parku Narodowego, a więc warto tu przyjechać również ze względów przyrodniczych.